Siema, kawka zrobiona. To jest bardzo ważne w moim życiu, bo bez kawy ciężko mi się funkcjonuje w ogóle. Witam w moim królestwie, w królestwie, które jest osadzone w początku XX wieku. Chodzi przede wszystkim o antyki, czyli coś, na co mam zajawkę od, bo ja wiem, parunastu lat tak na serio. Troszeczkę tego mam i bardzo bym chciał dużo tych rzeczy wrzucić w cały projekt Niszovi. Sama geneza tak jakby tego mojego projektu polega na tym, że tam ma być strasznie dużo autentycznych rzeczy. Ja mam zajawkę na antyki, na starocie, kolekcjonuję różne rzeczy od paru lat. Tematycznie niektóre rzeczy są związane ze sztuką, niektóre są związane z designem, z meblami, niektóre są związane z tatuażem stricte, bo też takie udaje mi się od czasu do czasu dostać, z innymi moimi zajawkami, na przykład z kawą. Mam taki stary ekspres 70-80-letni, na którym robię też kawę. Mam zajawkę na Japonię, byłem w Japonii, raz udało mi się pojechać. Byliśmy na wystawach ukiyo, czyli takich drzeworytów starych. Widzieliśmy największych mistrzów tych drzeworytów. No i na przykład tutaj sobie możecie zobaczyć, udało mi się zdobyć parę takich drzeworytów. To są drzeworyty z XIX wieku. Większość, niektóre są, na przykład ten jest dosyć stary, bo ma około 100 lat. Ten tak samo, to jest jednego artysty. Ten drzeworyt ma spokojnie ponad 100 lat. Nie wiem dokładnie, nie udało mi się ustalić, kto wykonał. To jest troszeczkę młodszy drzeworyt. Mam jeszcze coś takiego, taki zwój na jedwabiu wyklejany, na papierze tuszem robiony, oryginalny, no, z początku chyba XX wieku, czyli około 100 lat będzie mieć, coś koło tego. No i tu jest taka pieśń buddyjska wypisana. Mam jeszcze jeden taki fajny, zaraz wam pokażę. Tu także są pieśni buddyjskie. To też jest około 100 lat mniej więcej ma. Ogólnie strasznie się jaram PRL-em i całym designem, który jest w PRL-u, czyli Hierowski, czyli także sąsiadów, Słowacja, w sensie Czechosłowacja bardziej niż Słowacja wtedy istniała. Było tam bardzo dużo fajnych osób, które projektowały różnego rodzaju meble. Lubię się nimi otaczać, mam parę sztuk takich w domu. Szukam w tym momencie meble do studia, sofę, fotele. Udało mi się dostać jeden fotel taki klubowy, fajny, w oryginalnym stanie, który też zagości w naszym studio.
Jeżeli chodzi o tatuaż, to ostatnio udało mi się nabyć dwie fajne gazety. Jest to Kurier z 1933 roku. I była tam seria o tatuażu. I to też będzie bardzo fajnie oprawione. Tutaj mamy tatuaż dekoracyjny. Szukam kolejnych, także mam nadzieję, że mi się uda znaleźć. Kolejny tatuaż i jego znaczenie. Tu także mamy Kuriera z 1933 roku, a dokładnie z 15 maja. Także takie perełki też od czasu do czasu wpadają. Mam zajawkę też na barbering. Lubię się obciąć fajnie, także udało mi się ostatnio zdobyć taką maszynkę Andis Mastera. To jest maszynka z lat 50. Bardzo znana, bardzo dużo maszyn w ogóle, które teraz są produkowane, są oparte na wzór tej maszynki, także jest to też taki dosyć... No troszeczkę parę miesięcy szukałem tej maszynki, żeby ją dostać, udało się, przez przypadek w zasadzie, czasami to tak jest. Będzie element związany ze Śląskiem, bo nie może go zabraknąć po prostu, więc mamy... To jest akurat niemiecka lampa. Mam taką lampę, dostałem w prezencie od mojej ukochanej żony. Udało mi się wyszarpać też taki zegar stary, zaraz go Wam pokażę. Zegar niestety, mechanizm, który był oryginalny, nie działał, więc ja musiałem ten mechanizm zastąpić kwarcowym, nowoczesnym mechanizmem. No ale cieszę w ogóle się bardzo z tego, że udało się uruchomić ten zegar. Tu mam jeszcze taką starą litografię. Jest to druk, jest to rodzaj druku, bardzo ładny, taki ozdobny. To jest z encyklopedii niemieckiej. Ma to około 130 lat, jak się nie mylę, bo ciężko mi ustalić. Udało mi się dorwać tylko jedną stronę. Ale no, nawiązujemy tutaj do tatuażu. Są tu tatuaże maoryskie, są tatuaże związane z sztuką japońską, wykonane tradycyjnie metodą tebori. Niektóre rzeczy będziemy dla Was przygotowywać na tych naszych antycznych wszystkich rzeczach, które będą. To znaczy, powiedzmy, będziemy chcieli od czasu do czasu zrobić sobie dzień vintage, powiedzmy, z kawą, więc przyniosę ten stary ekspres do kawy i każdy będzie mógł sobie spróbować kawę na ekspresie z lat 40. czy 50. czy 60. W tej kawiarni, którą będziemy ogarniać. Jeżeli będziemy przygotowywać jakieś rzeczy, które powiedzmy bony podarunkowe czy coś w tym stylu, no to mam taką starą gilotynę, która działa i działa lepiej niż nowe gilotyny, muszę Wam powiedzieć, pomimo że nie wygląda, ale to jest fajne też w tych przedmiotach użytkowych z tych lat 60., 40. Pomimo upływu wieku i pomimo tego czasu, one cały czas fajnie działają, fajnie funkcjonują.
Tutaj będziemy dokumenty przechowywać na przykład. Mamy taki segregator fajny, też mi się go udało ostatnio wyrwać. A jak zrobicie sobie tatuaż, to będziecie go mogli zobaczyć sobie na takim starym secesyjnym lusterku. Jest jeszcze jedna fajna rzecz w całym tym świecie antyków, to jest poszukiwanie ich, czyli spędzamy odpowiednią ilość czasu, jeździmy na targi staroci, wchodzimy na te wszystkie fora, grupy, wymieniamy się informacjami. No i czasami zdarza się tak, że na niektóre rzeczy czekam parę miesięcy czy parę lat, tak samo na przykład jeżeli chodzi o te drzeworyty. Ja chciałbym też poprzez ten projekt Niszovi pokazać Wam całą tą historię tych rzeczy, które będą tam wisieć, bo chciałbym stworzyć jako tako każda ściana, która będzie, czy to będzie w studiu tatuażu, czy u barbera, czy w przyszłości w kawiarni, czy w restauracji. Chciałbym, żeby bardzo dużo tych rzeczy tam było. One tworzą fajną historię, opowiadają bardzo dużo rzeczy ciekawych. Samo ich zdobycie jest dosyć ciężkie, więc to już dodaje takiej wartości fajnej. Ale to są też przedmioty, które są związane z tym, co my tam będziemy robić, nie? Czyli u barbera będzie fajna maszynka, która bardzo dużo wprowadziła w historię barberingu. W studio tatuażu będą te drzeworyty. Drzeworyty dlatego, że tatuaże japońskie są wzorowane na tych drzeworytach, więc to jest taka dodatkowa wartość. Te przedmioty są strasznie ciekawe, ale przede wszystkim one są prawdziwe dla mnie. To miejsce, w którym tworzymy Niszowych, także jest historyczne, ponieważ w części tego miejsca kiedyś stał stary kościół w XVIII wieku. Poprzednio w wieku XV były tam stare zabudowania staromiejskie, a warsztat, w którym będzie studio tatuażu i barbershop, jest gdzieś z lat 60., 70. W tym warsztacie ja znalazłem też parę fajnych gadżetów, parę fajnych produktów. Znalazłem stare oświetlenie, które wyremontowałem, które jest w trakcie remontowania, które będzie tam wisieć. Chcemy, żeby to wszystko było na maksa autentyczne. Siema, witam w moim małym warsztaciku, gdzie sobie siedzę i remontuję wieczorami właśnie na przykład takie lampy, które będą u nas w studio wisieć na przykład. Tutaj mamy lampę ze Skali. Do tej lampy mam oczywiście komplet, czyli mam ze Skali, to jest stara taka manufaktura polska, gdzie produkowali rzeczy kreślarskie, więc mam warsztatowe także. Mam do tego stolik architekta, czyli taki składany stolik, na którym sobie będziemy projektować. Tutaj mamy lampę nożyczkową, będzie oczywiście klosz. Mam do wymienienia jeszcze tutaj elektrykę całą. Mamy lampy typowo warsztatowe, które także będą u nas wisieć w niektórych miejscach, będziecie sobie mogli je zobaczyć. Mamy także lampy Z takim pięknym kloszem. Udało mi się chyba z 6, nie 5 udało mi się takich zdobyć. Tutaj już jest po renowacji, jest elektryka wymieniona. Na dziś żegnamy się z tego mojego małego, antycznego, vintage'owego świata. To, co żeście dzisiaj zobaczyli, to jest tylko kawałek, to jest tylko urywek tego, czym się otaczam, co będzie w projekcie Niszovi. Bardzo dużo rzeczy teraz poszukuję, szczególnie duże meble, duże gabaryty. Na razie nie mam ich gdzie upchać, ale myślę, że za 2, za 3 miesiące część studia tatuażu będzie już gotowa, więc będzie miejsce, żebyśmy mogli sobie je tam upychać. Więc na pewno za jakiś czas zobaczycie sobie kolejny filmik z rzeczami, które udało nam się wyszukać. Do zobaczenia, dajcie tam suba z tej czy z tej strony, nie wiem, bo mi się to wszystko myli. I co? Do zobaczenia w Niszowych.